A ta mała ciuciu babka, czujne uszko, czujna łapka. Po omacku chodzi, czujna łapką wodzi. Gdy się zagapie, zaraz mnie złapie. Siemaneczko. Wiecie co? No dokładnie, jajco. I to jeszcze na miętko. Dobra, suchar odpalony na samym początku, to możemy startować z odcinkiem. Dzisiaj zamierzam obalić pewną teorię, żeby wam żyło się lepiej. Natomiast nie mówcie o tym swoim rodzicom, bo mnie znienawidzą. Pamiętacie, jak wasi starzy mówili wam za młodu, albo co po niektórym z was wciąż powtarzają, że najwyższy czas, żeby dorosnąć, że trzeba skończyć z tą dziecinadą, z tymi grami i zabawami, z tą beztroską, z tą rozpustą i trzeba wziąć wreszcie dorosnąć, trzeba się wziąć za robotę, bo życie to nie jest zabawa, to nie jest wieczny bal. No i powiem wam, że ja się z tym nie zgodzę. Okazuje się, że życie to jednak jest gra. I to taka, której nikt jeszcze nigdy nie wygrał. Nawet jak mu się wydaje, że idzie mu dosyć dobrze. To jest taki a la escape room. Dlatego moja teoria jest taka, że należy przez całe życie kultywować swoje wewnętrzne dziecko, bo tylko ono jest w stanie pomóc nam przebrnąć przez tą grę i nie wylądować na mecie w psychiatryku. Natomiast życie to bardzo złożony i obszerny temat. Rzekłabym nawet, że zbyt obszerny jak na ten podcast. W związku z tym skupię się na pewnym tylko i wyłącznie jego wycinku. Już zapewne się domyślacie, jaki to wycinek będzie. Dokładnie. Praca w korporacji. Praca w korporacji daje miliony możliwości. Ale żeby się tam odnaleźć, niezbędne będą wam umiejętności, które nabyliście za dzieciaka, grając w różnego rodzaju gry. Bo wbrew temu, co mówią, do pracy w korporacji wcale wam nie jest potrzebna wiedza i edukacja. Ależ skądże znowu? Przyda wam się tak zwany soft skill, czyli umiejętności miękkie. I ja dzisiaj wam powiem, jak pokonać korporację w jej własnej grze. Po tym odcinku nic was już nie zaskoczy. Wszyscy będziecie zwycięzcami. Przede wszystkim, proszę Państwa, mastermind. Mastermind to jest punkt wyjścia, żeby w ogóle w korpo zacząć. O co tutaj chodzi? Mamy do czynienia z psychologią biurową. A ta psychologia biurowa to tak naprawdę jest tylko i wyłącznie atrapa, bo pod tym terminem kryje się spychologia biurowa. Zauważcie, jaki piękny, zmyślny trik leksykalny tutaj się odbył. No i tutaj bez masterminda ani rusz, bo zasady gry ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. No weźcie, podejmijcie normalnie wyzwanie Actimela i spróbujcie w korporacji załatwić coś za pierwszym razem. Po prostu macie jakiś temat, mówią wam, żebyście poszli do kogoś, bo on wam pomoże. No i kurwa po prostu korona na głowę każdemu, kto u tej danej osoby konkretnej to załatwi. Naprawdę, bo ja czegoś takiego to jeszcze kurwa w korporacji nie widziałam.
Korporacja działa na zasadach dziekanatu, ewentualnie urzędu miejskiego. To nie ten pokój, to nie ten rektor, to nie ten dziekan, to nie ten wykładowca, to nie ta sprzątaczka, to nie ten indeks, to nie te zajęcia, to nie ta sala wykładowa. Nic nie jest tym, czym się wydaje. W urzędzie też. To nie ten wniosek, to nie ten pokój, to nie ten wydział, to nie ten budynek, to nie to miasto, to nie ta strefa czasowa. No i korporacja oczywiście nie odbiega od niechlubnej normy. Proszę, w poniedziałek próbowałam załatwić sprawę. Potrzebne mi było pewnego rodzaju ustawienie w systemie. Zlokalizowałam zespół, który się tym zajmuje. Nawet byłam na tyle proaktywna, że zlukałam stopkę jednego ziomka, który wypierdolił tam Smart Art z Worda i rozpisał, kto się czym zajmuje. No i generalnie byłoby zajebiście, ale oczywiście, wyszło jak zawsze. Przestudiowałam sobie tę rozpiskę, napisałam do ziomka, który rzekomo zajmował się tym, co było mi potrzebne i ziomeczek do mnie pisze, nie, nie, że to nie on, że to muszę pisać do kogoś innego. Mówię, no dobra, jeszcze krótko jestem w tej firmie, to nie wiem, nie? To piszę tak, jak on mi doradza. Piszę do tego drugiego ziomka, po 2 sekundach dostaję odpowiedź mailem, że to nie on, on się tym nie zajmuje, żebym spróbowała z tym i z tym ziomkiem. Na podstawie grafiki Smart Arts w stopce ten ziomek nie ma z tym absolutnie nic wspólnego, ale to nieistotne. Sytuacja zapewne zmienia się dynamicznie, jak to w każdej korporacji. Mówię, no dobra, skoro mi tak mówi, to chyba wie. W ogóle chciałam jeszcze zaznaczyć, że zespół, do którego pisałam, to jest czteroosobowy zespół. Czteroosobowy zespół. No kurwa, żeby pracować w czteroosobowym zespole i nie wiedzieć, co kto robi, to to już naprawdę jest osiągnięcie kurwa życiowe, nie? Kto robi wpisy do Księgi Rekordów Guinnessa, bo to trzeba gdzieś zanotować. No nic, napisałam do tamtego ziomka, to już był trzeci, a ziomek w przeciągu 3 sekund zrobił forward mojego maila do ziomka, z którym rozpoczęłam całą konwersację i uprzejmie go poprosił, żeby zajął się tym tematem. Także historia zatoczyła koło. Summa summarum ziomek, z którym zaczęłam rozmowę, pomógł mi i cel osiągnęłam. Natomiast zmarnowałam około 10 minut na wymianę kretyńskich maili z tymi ziomkami, żeby dowiedzieć się, kto to robi. I mój wniosek generalnie jest z całej tej dyskusji taki, że oni sami nie wiedzą, co robią. Szok. Jeszcze na koniec całej tej dyskusji zrobili jedną z rzeczy, która mnie najbardziej wkurwia w korpo. Poodpisywali sobie na te maile, pogratulowali sobie, jak to zajebiście się spisali i rozwiązali ten mega trudny case, który generalnie polegał na tym, że musieli przeklepać 2 cyfry w 4 okienkach, ale nieistotne. I oczywiście byłam w kopii tych maili, żebym mogła być świadkiem tego sukcesu po prostu. Żebym mogła im pokibicować, bić brawo i cieszyć się razem z nimi. Czyli generalnie przekładając na polski, zrobili sobie wirtualną laskę, no i mogli zaliczyć ten dzień do udanych. Biorąc pod uwagę, że to był poniedziałek, no to naprawdę, chłopakom należą się brawa.
Ale żeby nie być już takim malkontentem, to jak okazuje się, wirtualną laskę można sobie zrobić na wiele różnych, jeszcze bardziej kompromitujących sposobów. Kiedyś miałam przyjemność pracowania w takiej firmie, pozdrawiam Was wszystkich, gdzie w kuchni zawisły dwie tablice magnetyczne, a na nich można było sobie zawieszać karty kudos z podziękowaniami. Kudos przez D jak debilizm, a nie przez T jak trauma. Bo wiecie, co by było, jakbyście tam wstawili T. Choć uważam, podobieństwo jest nieprzypadkowe. No i tak, ludzie gromadnie szli do tej kuchni, robili sobie kawę, zjadali owoce, plotkowali, czyli robili wszystko, żeby tylko i wyłącznie nie pracować. No i przyczepiali sobie tam te kudosy, dziękując sobie za cudowny uśmiech z rana, za pozytywną energię, za pyszne śniadanie. Tak, sukcesy w korporacji. Natomiast każdy, kto próbował wysłać zaproszenie na jakiekolwiek spotkanie w korporacji, niezależnie czy miały być na nim dwie osoby czy 22 osoby, to dobrze wie, że umiejętności grania w Tetrisa i Jengę są tutaj kluczowe. Kalendarz przeciętnego pracownika korporacji wygląda jak jakaś pierdzielona układanka łamigłówka. Tam to kurwa musisz uważać na każdy swój ruch, bo po prostu jak pierdyknie fala klocuszków, to się wyjebie kurwa z monitora wprost na klawiaturę. Kto to potem pozbiera? Zaplanowanie jakiegokolwiek spotkania w tych kalendarzach jest praktycznie niemożliwe. Mi się wydaje, że trzeba by było zatrudnić kogoś, kto układa grafiki w McDonaldzie, bo to przecież dla normalnej osoby jest nie do ułożenia. To potrzeba jakichś wyjątkowych umiejętności. Można by też się było zgłosić po kogoś z mensy, ale myślę, że jak się zgłosi po menadżera z McDonalda, to na to samo wyjdzie. Także szukanie wolnego terminu w kalendarzu jest po prostu jak szukanie HR-ów w korpo. Jak HR potrzebuje, to cię zawsze znajdzie. Ale jak ty potrzebujesz HR-ów, to nie znajdziesz ich nigdy. HR-ówa jest jak niewidzialna, lewitująca wojownicza księżniczka ninja. Hucha! HR też ma w zwyczaju, że widzi wszystko to, czego widzieć nie powinien, a to, co powinien, to już pozostaje dla niego niezauważone. W korporacji przez to rozwinęła się moim zdaniem nowa jednostka chorobowa. Selektywne widzenie. To już powinni wpisać na wykaz chorób zawodowych. Bez kitu, nie? W szczególności właśnie jak ktoś się do HR-ów rekrutuje, bo to tam najbardziej dotyka wszystkich. Wcale nie tych, co dziennie kleją Matrixa w Excelu. Skądże znowu? No ale dobrze, bo odbiegłam troszeczkę od tematu, dygresyjkę sobie trzasnęłam. No i taki kalendarz to jest również trochę podobny do sapera. No na co kuźwa nie klikniesz, to po prostu nie wiesz, czy ci wybuchnie prosto w twarz, czy co. Będzie mina, czy ujdziemy z życiem, bo raz trafisz na spotkanie widmo, którego nie ma w kalendarzu, ale się odbywa i generalnie o tym spotkaniu nie wiedzą nawet osoby na nie zaproszone. Ja podejrzewam, że one nawet jak są na tym spotkaniu, to nie zdają sobie sprawy, że w nim uczestniczą. Są też spotkania atrapy. To są takie spotkania, że one widnieją w kalendarzu, ale w rzeczywistości się nie odbywają. Ci sprytniejsi tak sobie rezerwują czas na lunch. Ci mniej sprytni mają takie spotkania, które nigdy się nie odbywają i tylko kurwią tam przy tych słuchawkach, że się znowu wdzwonili i nikogo nie ma. I że marnują pół dnia na pisanie do wszystkich na Messengerze. Hej, wdzwonisz się na tego kola? Jest dzisiaj ten call?
No i se może tak pisać, kurwa, w przestrzeń, bo oczywiście wszyscy ci, co mieli być na tym callu atrapie, właśnie jedzą lunch i nie ma ich przy biurku. Status z dala od komputera. Żółte kółko zła wypala ci źrenice. Jeszcze są też oczywiście mistrzowie wysyłania zaproszeń. Słuchajcie, ostatnio gościu wysłał zaproszenie całemu zespołowi, liczącemu 50 osób. Zaproszenie na pół godziny, a w zaproszeniu taka oto treść. To nie jest prawdziwe zaproszenie. To tylko i wyłącznie przypomnienie, żebyście zrobili to, to i to. Mnie i tak w piątek nie ma. Pozdro. <laughs> Se myślę, kurwa, thug life po całości, nie? Ja myślę, że jestem thug life'em, bo śpię w robocie, ale gdzie, kurwa? Niektórzy wysyłają zaproszenia na nieistniejące spotkania i jeszcze, kurde, wrzucają ci prosto w twarz, że ich wtedy nie będzie, bo mają urlop. Nie mają już ludzie w ogóle po prostu litości dla siebie nawzajem. Life is brutal and full of zasadzkas. Oczywiście, jak już wam się uda znaleźć jakiś dogodny termin na spotkanie, to nie myślcie, że wygraliście życie. Nie można chwalić dnia przed zachodem słońca. Z moich statystyk wynika, że z tych zaplanowanych spotkań, jak się odbędzie w tygodniu 20%, to i tak jest kurwa cud. Bo masz spotkanie, a 5 minut przed spotkaniem: sorry, zaprosili mnie na inne bardzo ważne spotkanie, dzisiaj nie mogę przyjść. Możemy to przenieść? Sorry, muszę odwołać to spotkanie, bo zapomniałem, że mnie dzisiaj nie ma w pracy. I oczywiście jest dostępny online tylko i wyłącznie po to, żeby ci napisać, że go nie ma w pracy, nie? Logika korposzczura, nie? Tego nie skuma nikt. Ja wam powiem, że tych spotkań w korpo to nawet kurwa Hermiona Granger by nie ogarnęła ze swoim zmieniaczem czasu. To już by przerosło nawet jej możliwości. To, co tam się dzieje, to jest po prostu szok. No i odwoła ci taki jeden z drugim i cały misterny plan w pizdu. Pierdyknie cała misternie zbudowana wieża z klocków. Jak jebnie, to ino roz. I z tych odpadków to już nic nie poskładasz, bo to już nic do siebie nie pasuje. I zaś wszystko od nowa. No także mówię, nie? No potrzebny jest absolutnie menadżer z McDonalda, żeby grafik ułożyć. Wszyscy ci, którzy za młodu grali w głuchy telefon i tę grę lubili, no to w korpo się będą czuli jak ryba w wodzie. Dlaczego? No bo jak już ci się uda umówić spotkanie, znajdziesz termin w kalendarzu, wszyscy się wdzwaniają i następuje ten niezręczny moment, w którym zawsze jest problem techniczny. Obojętnie ile osób by się nie wdzwaniało, chociażby nawet dwie, no to jest po prostu gwarantowane, że jedna będzie miała problem techniczny. Najpierw 5 minut z buta, bo oczywiście wszyscy się spóźnią, bo byli na innym bardzo ważnym spotkaniu. Tetris kurwa nie podołał, coś się tam rozjechało, nie? Jenga pierdyknęła. Ale dobra, włączyli się. 5 minut z buta. Kolejne 5 minut nadarcie japy. Słyszycie mnie? Czy wszyscy mnie słyszą? Słychać mnie, czy mnie nie słychać? Halo, halo, słyszycie mnie? Jesteście tam? No i kurwa wszyscy odpowiadają, że słyszą, nie? A laska dalej. Halo, halo, słyszycie mnie, słyszycie mnie? Wszyscy są włączeni na calla, ale piszą do siebie na komunikatorze. My cię słyszymy, ty nas nie słyszysz. No i zaczyna się, nie? Zbiorowy eksodus, kurwa. Humiliation has left the conference. Najpierw tak się 20 osób podłączy, że tylko słyszysz te pinganie takie, że się wszyscy odłączają i wszyscy robią reconnect tak zwany. No i nagle wszyscy się włączają i tylko słyszysz has joined the conference, has joined the conference, has joined the conference.
Jak już w końcu za którymś razem wdzwonią się tak, że wszyscy wszystkich słyszą, to znowu jest zmarnowane kolejne 5 minut na zbiorową ekstazę, bo wszyscy są w stanie ogromnego podniecenia, że wreszcie się udało, że się wszyscy słyszymy i jakie to jest niesamowite, jaka ta technologia jest zajebista. No po prostu dzwoniący cyrk Monty Pythona. Już mamy takie opóźnienie, że i tak to jest nieistotne z perspektywy absolutu, bo i tak nie wyjaśnimy wszystkich palących problemów ludzkości na tym kolu. Prawda jest taka, że nie wyjaśnimy żadnych. No ale nic, będziemy próbować, bo skoro już mamy zarezerwowane okienko i się wszyscy wdzwoniliśmy, to czemu by sobie towarzysko nie pogaworzyć? O pogodzie, o sytuacji z koronawirusem w różnych krajach Europy i świata. No czemuż by nie poświęcić tego czasu na wymianę informacji? No i jak już ten call tak trwa, to zawsze ktoś ma problem z łączem. Zawsze ktoś ma słaby internet i zawsze komuś przerywa. Ale oczywiście nikt nie raczy przerwać takiemu gościowi, którego rwie tak jak sebik z dupy na dyskotece. Gościu pierdoli przez 10 minut i na końcu ktoś mówi: sorry, ale chyba masz problem z łączem. Praktycznie w ogóle nie słyszeliśmy, co mówisz. Możesz powtórzyć? No i się zaczyna, nie? Ten zaś nawija jedno i to samo, kurwa, od samego początku, nie? I zaś mu przerywa w połowie, więc znowu nie wiedzą. Czekają, aż się wypowie, bo wszyscy oczywiście kulturalni, nikt nie przerwie. No i zgaduj zgadula, nie? Słowne kalambury. Ale a propos kola, to muszę się wam pochwalić moim <laughs> osobistym osiągnięciem. Kiedyś wzięłam udział w takim pranku, którego tym razem ja nie byłam ofiarą. No i generalnie prank polegał na tym, że zakleiliśmy jednemu ziomkowi taśmą klejącą słuchawki, założyliśmy na nie te gąbeczki, no i cicho ciemni siedzieliśmy za biurkiem i czekaliśmy, aż typ będzie miał kola. Oczywiście zrobiliśmy to przed najważniejszym kolem w tygodniu, takim, na którym byli głównie menadżerowie, team liderzy i różne wysoko postawione osobistości w korpo. No i typ generalnie przez 10 minut wydzierał się do tych ludzi, żeby sobie podgłośnili mikrofony, bo on bardzo słabo słyszy i coś mają spierdolone z dźwiękiem i on nie będzie w takich warunkach kola prowadził. No powiem wam, ubaw był przedni, nie? Gościu się potem zwolnił i myślę, że po dziś dzień nie wie, że tak naprawdę to on miał problem. Jest też taka korporacyjna wersja Jumanji, bardzo niebezpieczna gra, powiem wam szczerze. Ja ją również nazywam pętlą śmierci. Pętla śmierci polega na tym, że osoba, która idzie na wakacje bądź na jakiś krótki urlop, daje sobie zwrotkę i w zwrotce wpisuje osobę, która ją zastępuje. I teraz zaczyna się cała zabawa. Dostajesz taką zwrotkę, no i co robisz? No automatycznie piszesz do tej osoby, która tam jako zastępstwo się znajduje. Ale to jest podstęp, bo jak napiszesz do tej osoby, to okazuje się, że jej też nie ma. I ona ma w zwrotce podane kolejne osoby, które zastępują ją. No więc piszesz do tamtych. I sytuacja komplikuje się. Komplikuje się na maksa, bo okazuje się, że tamtych osób też nie ma. Część z nich zastępują te osoby, do których pisałeś już na początku i wiesz, że ich nie ma, a część osób zastępujących w ogóle już nie pracuje w firmie od kilku lat. Doszły mnie słuchy, że w jednej firmie, w której kiedyś pracowałam, wciąż przychodzą faktury na moje konto w systemie. Zresztą konto już dawno powinno być zlikwidowane. No ale ponoć faktury tam przychodzą. No.
To pozdrawiam serdecznie wszystkich dostawców, nie? Jak to śpiewa Rihanna, bitch better have my money. Ale czym żeby była korpo, gdyby nie dawała nam alternatywy? Oczywiście istnieje druga wersja pętli śmierci, a jak żeby inaczej? Są to tak zwane flowcharty, czyli mapy procesu. To jest, kurwa wam powiem, jak gra RPG po prostu, nie? To jest nie do ogarnięcia. Po pierwsze, jak dostajesz taki flowchart, to on jest w jakimś takim ekstremalnym rozmiarze, że jeszcze chyba w życiu żadna drukarnia czegoś takiego nie widziała. Drobny druk na umowach to przy tych flowchartach to jest po prostu jak jebitny napis na billboardzie w centrum miasta. Na flowcharcie jest wszystko. Są procesy, poszczególne kroki procesu, są fazy procesu, są uczestnicy procesu, stakeholderzy tak zwani. I wszyscy są w innym kolorze. I każda kafelka ma inny kształt. I flowchart jest trochę jak graf decyzyjny. I za chuja z niego wyjść nie idzie. Bo której opcji nie wybierzesz, to zawsze się wracasz do początku. To jest proces perpetuum mobile. Tego problemu po prostu nie można rozwiązać. Jak będziesz tym szczęśliwcem, który dostał ten proces, to wiedz, że właśnie dla takich ludzi jak ty w korpo zrobili kuchnię i w korpo zrobili prysznic. Bo oni wiedzą, że jak dostaniesz flowchart i będziesz postępował zgodnie z nim, to z tej pracy już nie wyjdziesz. To jest po prostu 5 leveli i mnie w kaftan zapięli. To już tylko sanitariusze z domu wariatów będą cię w stanie wyprowadzić stamtąd. Bo po dłuższym obcowaniu z tym flowchartem to będziesz próbował za jego pomocą wydostać się z biura. A to niestety też nie działa, bo to nie jest mapa skarbów, proszę państwa. Korpo wprowadziło też pewnego rodzaju innowacyjną grę, a mianowicie jest to hybryda gry, gdzie jest Wally i zgadnij kto to. Gra polega na tym, że w korporacji występuje dynamiczna rotacja potencjału ludzkiego. Jak idziesz po korytarzu w korpo, to nabywasz takie umiejętności, że mógłbyś być profilerem po prostu. Próba rozpoznania ludzi, którzy się tam pojawiają z dnia na dzień, no jest delikatnie mówiąc nie lada wyzwaniem, no. Żeby wam to jakoś tak zmyślnie zwizualizować, to odpalcie sobie teledysk Eminema, The Real Slim Shady, i tam jest taka linia produkcyjna w pewnym momencie i jadą na niej takie shadyki, jak odlane z formy, każdy taki sam. No i tak właśnie przychodzą ludzie do korpo. Nie wiesz, kim oni są, nie wiesz, skąd się wzięli, ale na bank pełnią tam jakąś życiową misję. Przychodzi ich tyle, takimi grupami przychodzą, dołączają, że nie sposób ich wszystkich zapamiętać, nie sposób rozpoznać. O imionach to już nawet nie mówię, to przecież nikt nie wie, jak oni się nazywają. Jak dziewczyny przychodzą, to zazwyczaj jest jakaś Aleksandra, Anna Katarzyna. Facet to nieistotne, bo zawsze możesz powiedzieć elo stary i wybrnąć z twarzą z sytuacji. Ale im więcej ludzi dołącza, tym bardziej realistyczny staje się problem poszukiwań Walliego. Bo czasami chcesz kogoś znaleźć, kogo już znasz w tej korporacji, chcesz, żeby ci pomógł, bo pamiętasz, że był kumaty ziomek i zapewne szybko i owocnie pomógłby ci rozwiązać twój problem, ale okazuje się, że ziomka już nie ma. Bo w korpo jak w Mortal Kombat jest status fatality, czyli taki korporacyjny delisting, przekładając na język biznesu.
Był ziomek i ziomka nie ma. Coś tam robił, pracował, był bardzo ważny, był ogniwem spajającym wiele funkcji, dokonał niesamowitych rzeczy, usprawnił tyle procesów, że nawet autosuma w Excelu tego nie doda. No i w pewnym momencie nie wytrzymał i się zwolnił, nie? I jak to mawiał niegdyś Konrad, i została po nim tylko stacja dokująca. Taka korpo urna. No powiem wam, że korpo z takiej perspektywy zasobów ludzkich to przypomina mi bardzo mocno rozgrywkę w Simsy. Nowi pracownicy są jak jacyś nowi upierdliwi sąsiedzi, którzy wprowadzają się tuż obok ciebie. Ni stąd, ni zowąd pojawiające się w rodzinie dzieci. Nikt nie wie, skąd się wzięły. Pewnie przyniósł je bocian. Albo wyskoczyły z kapusty. No zgadniesz, jak nie wiesz? No natomiast Mortal Kombat Fatality to są te Simsy, które zazwyczaj toną w basenie, razi je prąd albo płoną przy kominku. I nikt nie wie, jak się to stało. A wielki brat patrzy. No ale jak podłą grą musiałaby być korpo gra, gdyby nie miała swojego mistrza gry? Oczywiście każda korpo ma swojego specyficznego mistrza gry, bo każda korpo ma swoje zasady. Ma inne checkpointy i ma inne nagrody. Ale jak to mówią, korpo rządzi, korpo radzi, korpo nigdy cię nie zdradzi. W korpo nigdy nie będziesz sam. Zawsze będzie z tobą twój młody, prężnie rozwijający się zespół oraz twój menadżer. No i mistrz gry. I tak oto w moim obecnym korpo mistrzem gry jest Spock. Tak, kapitan Spock. Myślelibyście, że Spock to single point of contact, ale to tylko przykrywka. To jest prawdziwy kapitan Spock, który pomoże wam rozwiązać te najtrudniejsze zagadki w korpo, przejść na wyższy level. Jeżeli potrzebujecie pomocy, to musicie znaleźć swojego Spocka. Spock jest waszym kluczem do sukcesu. I tak oto ja właśnie rozpoczęłam rozgrywkę Korpo Trek 3 w poszukiwaniu Spocka. Ale żeby nie było, że jestem niesprawiedliwa, co to, to nie. Nie tylko w korpo wiecznie gramy w ciuciu babkę i różnego rodzaju inne gry, poszukując ludzi, poszukując narzędzi, poszukując rozwiązań i odpowiedzi na pytania, które dręczą nas zarówno za dnia, jak i w nocy. Oprócz tego, że zostałam zawodnikiem w Korpo Trek 3, to równocześnie gram w ciuciu babkę z ZTM Warszawa. Słuchajcie, kurwa hit, nie? Zamówiłam sobie przez internet warszawską kartę miejską, żebym mogła na nią nabić bilet miesięczny oczywiście, bo jestem podróżnikiem, jestem globetrotterem. Będę jeździć z domu do biura, z biura do domu, z domu do biura, z biura do domu. Muszę z ciekawości sprawdzić, ile kilometrów przejadę tak w ciągu roku i przełożyć to na jakąś podróż zagraniczną. Gdzie mogłabym w tym czasie być? Powodów do depresji wciąż mało. No ale dobrze, bo co z tym ZTM-em się stało? Słuchajcie, zamówiłam tą kartę, napisali mi, że 4 dni mam czekać na odbiór tej karty, zaproponowali mi sami miejsce odbioru, podobało mi się, to się zgodziłam.
Na następny dzień mi napisali, że karta jest gotowa do odbioru. Pojechałam po tą kartę, a tam kurwa ani punktu obsługi, ani karty nie ma. Dacie kurwa wiarę, że punkt obsługi no jak punkt widmo. Zamknięty na cztery spusty, nikt go nie widział, nikt o nim nie słyszał, a potwierdzenie, że karta jest do odbioru w tym właśnie punkcie, no przyszło jak bum cyk cyk dzień wcześniej. To ja się pytam, czy oni mnie oszukują? A jeżeli tak, to dlaczego? Czym zawiniłam? Cóżem im uczyniła, żeby w tak bezczelny, nikczemny sposób nade mną znęcać się psychicznie? A jeżeli nie kłamią, to jak ta karta tam weszła? Jak ona się tam dostała? I jak sama zgłosiła, że już jest? Że mam po nią przyjść? No i czeka na mnie. Jest jej przykro, że mnie nie ma? Że jej nie odebrałam? Czuję się jak takie pozostawione dziecko w przedszkolu, bo matka w korpo utknęła, musi kurwa przeklepać Excel kolejny dla prezesa i wykręcić 4 wykresy kołowe, a piąty słupkowy podsumowujący 4 kołowe, nie? Szok. Stwierdziłam, że zadzwonię na infolinię. Myślę, może się czegoś dowiem. To, żem się kurwa dowiedziała, tak samo jak na infolinii DPD, co nie? Dzwonię i dzwonię, a w ZTM-ie ciągle nikogo nie ma. Zadzwonię jeszcze raz. No i dzwonię tak kurwa trzeci dzień, od rana do wieczora. Nikt jeszcze nigdy nie odebrał. Działów tam kurwa jest, słuchajcie, od zajebania. Ja nie wiem, po co w takim ZTM-ie tyle działów. Co ci ludzie tam robią w tych działach? No powiem wam, no nic kurwa nie robią, bo ja się próbuję dodzwonić do informacji, gdzie jest moja karta. Czy to był żart? Czy to była jakaś pomyłka? A jeżeli nie, to gdzie jest ta karta? Czy ona się zgubiła sama teraz? Jest gdzieś biedna, trzeba ją odszukać? Ale gdzie tam się czegoś dowiesz w ZTM-ie? Standardowo. Jak się podoba, to wszyscy uuu, brawo, brawo. A tak? To żaden nic nie powiedział. Kurwa, żaden. Tak samo jak punkt obsługi, tak samo infolinia widmo. I moja karta też widmo. No kurwa, zagubieni, nie? Czekam, aż się chmura czarnego dymu pojawi i będzie mnie ścigać po mieście. Albo będę musiała wciskać guzik, żeby uchronić kartę przed zagładą. No i tak, no. I tak się umiejętność grania w różnego rodzaju gry w życiu przydaje. W szczególności w korpo. Także wszyscy ci, co lubią grać w planszówki, nie planszówki, to mają szansę odnaleźć się w korporacji. Ta gra została zaprojektowana specjalnie z myślą o was. I żeby nie było, że ja jestem gołosłowna i że nie znam się, to się wypowiadam, to ja mam twarde dowody na potwierdzenie tego, że jestem ekspertem w tej dziedzinie. Gdyż ponieważ moja pani menadżer mi dzisiaj powiedziała, że wydaje się być niesamowicie pozytywną osobą. Szachmat. 1-0 dla mnie. Korpotrek 3, plansze zostaną zamiecione. Także tego, jakbyście potrzebowali jakichś porad strategicznych, jak rozegrać waszą rozgrywkę, to możecie się do mnie śmiało zgłaszać. Możecie pisać do mnie maile, możecie pisać do mnie na Instagramie, na Facebooku. Nie gwarantuję, że odpowiem, ale się postaram. Zachęcam Was serdecznie do kontaktu, ponieważ motywuje mnie to do nagrywania kolejnych odcinków. I z tego miejsca dziękuję również wszystkim, którzy napisali do mnie w zeszłym tygodniu. Było to niezmiernie miłe. Dzięki Wam pokonałam siebie i udowodniłam, że można lepiej. I Wam życzę tego samego. Pogody ducha, wiary w siebie I wygranych rozgrywek w korpo oraz na planszy życia. Trzymajcie się tam cieplutko i do usłyszenia już wkrótce.